Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiejszym bohaterem odcinka będzie ten oto tutaj szkodnik, który atakuje młode pędy roślin, nie tylko kwiatów, ale i warzyw, a mianowicie mszyca. No i w tym odcinku pokażę Wam, jak sobie z nią w naturalny sposób poradzić, bez stosowania jakichkolwiek oprysków, ponieważ większość osób, które zobaczą tylko, że pojawiła się u nich mszyca, od razu biegną po opryski. Nie jest to do końca dobre, ponieważ oprysk raz, że działa do pierwszego deszczu, no też to jest chemia, która źle działa na, na, na nas. No a chcemy chronić środowisko, przynajmniej my. Tak więc jak zacząć w ogóle walkę ze mszycą? Na początek trzeba sobie uzmysłowić, że my jako tako nie walczymy z samą mszycą, tylko z mszycą i z mrówkami. Ponieważ mrówki, które bardzo często pojawiają się razem z mszycą, one odżywiają się ich odchodami, czyli spadzią. I niejako mrówki same w sobie stymulują mszycę do produkcji jeszcze większej ilości spadzi, przez co mszyca ją wydala, ciągle jest nie, nie najedzona, no i ciągle dojada, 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 aż nasza roślinka jest bardzo osłabiona. Jak wiadomo, no, w dużym drzewom albo większym drzewom to mszyce, nawet jak ich będzie sporo, jakiejś tam większej krzywdy nie zrobią. Natomiast tak jak tutaj widzimy, na pędach róż, na warzywach, na przyrostach młodych roślin mogą już wykonać bardzo duże szkody oraz mogą praktycznie całkowicie zniszczyć roślinę. Ale, ale nie jest tak źle. Jak wiadomo, w naturze zawsze musi być równowaga. No i my też nie jesteśmy pozostawieni sami sobie. Nie musimy od razu stosować środków chemicznych, ale możemy poszukać sprzymierzeńca. Jednym z nich są biedronki, które odżywiają się młodymi mszycami. Wiadomo, biedronki same w sobie mają dość utrudnione zadanie, ale możemy je skutecznie nakierować, w którą stronę mają iść. I bardzo pomocne w tym są takie żółte taśmy. Takie oto. Ja je wyciąłem z folii paroizolacyjnej do regipsów.
Takie to oto. O, ale grzmi. Burza idzie. Takie oto tasiemki zawiązujemy albo tutaj na łodyżce. Możemy też wziąć taką folijkę, zawinąć tu i zrobić ją na spinacz. I ona będzie sobie wtedy powiewać. A dlaczego akurat żółta tasiemka, folijka? A można też użyć wstążki. Mianowicie, nie wiadomo dlaczego, przynajmniej ja nie wiem, ale żółty kolor bardzo dobrze wabi biedronki. Tak więc <clears throat> taka biedroneczka, jak widzi taką oto żółtą folijkę, ona sobie tutaj przylatuje, ogląda wszystko dookoła. Jak zobaczy takie oto mszyce, no to złoży jajeczka, z niej się wyklują małe biedroneczki. A taka mała biedroneczka wykluta potrafi dziennie zjeść około stu mszyc. Tak więc mamy bardzo dobrego sprzymierzeńca. Co więcej, taka tasiemka nie działa tylko na jeden kwiat, tylko te biedronki szukają sobie w najbliższej okolicy również, czy gdzieś się te mszyce nie zaczęły zadomawiać. I mamy takie strzeżone okrąg około dwóch do trzech metrów. Tak więc to jest jeden ze sposobów na pozbycie się mszyc. I on jest najbardziej ekologiczny. Nikomu nie wyrządzamy żadnej krzywdy, nie trujemy nic żadną chemią. No i jedna taka tasiemka wystarczy, żeby zabezpieczyć już większy teren, a nie tylko opryskane. Tak, jesteśmy teraz przy słonecznikach. Jak widzicie, tutaj już są młode mszyce. O, nawet jedna spadła. A przy nich mrówki. Także widzicie, że one razem współpracują. Kolejnym sposobem na pozbycie się mszyc jest wykonanie oprysku, ale ekologicznego, z gnojówek. Z gnojówek. Ja ogólnie gnojówek sam rzadko kiedy stosuję do oprysków, ale najczęściej jeśli już wykonuję opryski, to wykonuję je z wyciągiem ze skrzypu polnego. Jeżeli nie widziałeś filmu o produkcji właśnie oprysku do, na mszyce ze skrzypu, zapraszam Cię. Jest tam u mnie na kanale. I teraz tak.
Teraz tak. Taki to oto wywar trzy czterodniowy wlewamy do albo do zwykłego spryskiwacza, taki jak jest do płyn do mycia szyb, oczywiście wypłukany, i rozrabiamy go jeden do dziesięciu i spryskujemy roślinę, wiadomo, od góry liście, od spodu. I taki oprysk najlepiej, jeśli opryskamy nie samą zainfekowaną roślinę, tylko również tam dalej wszystko. Tutaj jest magnolia, także wszystkie rośliny dookoła musimy spryskać. No i tak jak również wspominałem na temat oprysków, najlepiej wykonywać je wieczorem, ponieważ one wtedy najdłużej utrzymują się na roślinach. Jest najdłuższe, najdłuższy czas ich działania. O, zobaczcie, tu wywiesiłem, no, łap ostrość, tu wywiesiłem tasiemkę, już się pierwsze biedroneczki na nie zaczynają zwabiać. No i ona będzie sobie szukać. O, patrz, tu na magnolii wisi już wstążeczka. Tutaj jest nasz słonecznik i ona już będzie tutaj krążyć, szukać i składać tutaj jajeczka. No ale teraz tak o oprysku. I taki oprysk rozrabiamy w stosunku jeden do dziesięciu, czyli jedna część, czyli przykładowo setka, setka wywaru ze skrzypu i dziesięć i litr wody. No i spryskujemy z góry, z dołu w miarę dokładnie. Wiadomo, nie może być, nie możemy robić tego w słońce, ponieważ poparzymy rośliny. Uzyskamy ten sam efekt podczas podlewania roślin w upalny dzień. Taki film też jest na, u mnie na kanale, także jak jesteś zainteresowany, to obejrzyj. Także wykonujemy taki oprysk wieczorem, żeby jak najdłużej było. Wiadomo, skrzyp jest raz, że aseptyczny, a dwa, że go nigdy mszyca ani inne robactwo nie atakuje. On wy, wytwarza z siebie enzymy, które po prostu odstraszają wszystkie szkodniki. No a taki trzy czterodniowy wywar rozrabiamy i spryskujemy. Niektórzy też pryskają gnojówką ze skrzypu. Ja osobiście tego nie robiłem i nie wiem jak się, nie wiem jak się to sprawuje. Po prostu mam takie jakieś obawy przed stosowaniem gnojówek. Według mnie one są do, do nawożenia, a nie do oprysków przeciwko innemu robactwu. No ale niektórzy tak robią. Także to jest drugi sposób. I teraz trzeci. Tak, i trzecim sposobem na walkę z mszycami jest przyklejenie na pień drzewa czy krzewu taśmy klejącej. Taśmę klejącą Mocujemy najwyżej jak się da od ziemi, ponieważ może być tu jakieś źdźbło trawy, po którym sobie mrówki będą przechodzić. Taśmę montujemy klejącą stroną do zewnątrz, ściśle przyciskając tutaj, żeby pod spodem nie było przejścia. No i mrówki, chcąc przejść, będą się przyklejać, no i będzie to jeden z kolejnych sposobów na to, żeby się pozbyć. Najmniej humanitarny, ale też jednakowo skuteczny. Zamiast taśmy klejącej można do tego celu użyć yy, można użyć łapek do na muchy, lepów. Wycinamy paski takie z pięć sześć centymetrów szerokości. Obrabiamy drzewo dookoła kle-, klejem na zewnątrz. No i przy, możemy przykleić z góry taśmą izolacyjną, z dołu taśmą i mamy pewność, że mrówki nam nie podejdą pod spód, nie wyjdą z góry i tak samo będą się obklejać. Tak jak widać tutaj mrówki po tej forsycji również chodzą, ale tu nie ma na razie mszyc, ponieważ niedaleko na pomidorach są, są tasiemki przyklejone, dlatego one spełniają swoją funkcję i tu na razie nie ma mszyc. Tak więc mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Należy szukać naturalnych sposobów na walkę, ponieważ jeśli potraktujemy nasze mszyce opryskiem, to faktycznie raz je wyniszczymy, ale jest tego gorsza strona, ponieważ nasze biedronki, które nam pomagają, nie będą miały co jeść i zaczną one umierać po prostu w braku pożywienia, a mszyca za kilka miesięcy na pewno powróci, także dbajmy o to. Pamiętajmy o tym, żeby nie stosować tylko chemii, ale też starać się w jak największym stopniu używać ekologicznych substancji czy sposobów. Tak więc mam nadzieję, że ten film będzie dla Ciebie pomocny. Zapraszam do obejrzenia innych filmów. No i do następnego razu. Na razie, cześć.